Bardzo zróżnicowane. Tutaj staramy się, żeby był też teatr, żeby tutaj też grał, a także też grywał w sztuce Adama Grzymała Siedleckiego od pierwszego przedstawienia z 4 września 1920 roku. Zapraszamy na wystawę o Teatrze Miejskim w Bydgoszczy. Bardzo serdecznie chcielibyśmy polecić tę wystawę. Tutaj możemy obejrzeć afisze, które zachowały się z tego okresu, fotografie, programy teatralne. Wśród nich jest afisz na przyjęcie wojsk polskich w Bydgoszczy 22 stycznia 20 roku, a także na otwarcie teatru u nas 4 września 1920 roku. Wystawa czynna jest od 25 marca do 8 kwietnia. Codziennie od godziny 10 do 17 zapraszamy. Bo ona praktycznie już tak, od samego początku i ona tu obchodziła.
Od samego początku, od 20 roku.